Chwytam przeciwny bark, umieszczam piłkę na łopatce i opieram się ciężarem ciała o ścianę, wiedząc, że ten wyrostek kostny, który przebiega tutaj na grzbiecie, na łopatce, to jest grzebień łopatki, to przemieszczając się wzdłuż niego będę opracowywał mięsień podgrzebieniowy, jeden z rotatorów stawu ramiennego. W momencie, w którym założę rękę za głowę, ustabilizuję piłkę drugą ręką i będę przemieszczał się w tej płaszczyźnie, obniżając ciężar ciała i podnosząc go, to będę opracowywał mięsień obły mniejszy. Mogę dojść do mięśnia obłego większego, a także najszerszego grzbietu, czy nawet w pewnych momentach, jeśli będę odczuwał ból promieniujący do łokcia, to mam większą pewność, że jestem na przyczepie mięśnia trójgłowego ramienia, konkretnie głowy długiej. I w ten sposób opracowuję łopatkę w każdej z płaszczyzn, przynajmniej po minucie.